Niniejsze nagranie powstało na potrzeby konkursu Dożywocie za film o multiplanerze. Niestety w trakcie realizacji coś poszło nie tak. Mikrofon oraz kamera nagrywająca całość równolegle w wyższej jakości po prostu się rozłączyły. Najmocniej więc przepraszam Was za jakość tego nagrania, w tym jakość dźwięku. Nagrywano ruskim długopisem.
To jest Multiplaner. Multiplaner format B pięć, długopis Papermate InkJoy. Mamy wszystkie narzędzia, które potrzebujemy, żeby zacząć działać z Getting Things Done. Multiplaner ma fajną tutaj gumkę, której można użyć do zaczepienia sobie długopisu w wygodny sposób, bądź też do utrzymania zawartości, jeżeli w środku będziemy mieli zbyt dużo różnych dodatkowych materiałów. Na samym końcu Multiplanera znajduje się też taka fajna yy, szufladka, czy też koperta, w której można włożyć bieżące rachunki, dokumenty bądź inne yy, rzeczy. No jak widzicie, akurat w moim przypadku się one walają tutaj gdzieś yy, w środku, taki ze mnie bałaganiarz. Multiplaner jest podzielony na trzy części. Trzy części potrzebne tak naprawdę do realizacji idei Getting Things Done. Things Done. Pierwszy jest to desktop, czyli pulpit, tudzież tak naprawdę nasz koszyk i podział na projekty. Po drugie mamy tutaj timekeeper, czyli nasz terminarz, no i ostatecznie notes na zapisywanie swoich notatek. Wszystko opatrzone ładnymi cytatami. Mamy dodatkowo jeszcze terminarze czasowe i duży notes na więcej notatek. Na pierwszej stronie znajdziemy też zeszłoroczny kalendarz i tegoroczny kalendarz, duże projekty, które możemy sobie tutaj rozpisać właśnie obok kalendarza na dany rok i jeszcze plany na rok przyszły. Od tego momentu zaczynają się tak zwane foldery, czyli właśnie nasze projekty. W moim przypadku pierwszy folder wykorzystałem sobie do stworzenia, jak widzicie, koszyka. Z cza-, razem z czasem używania Multiplanera coraz lepiej sobie z tym radziłem, aż w końcu doszedłem do takiej ładnej tutaj, do takiego ładnego formatu. Po drugie, terminarz. Jest to najrzadziej używana przeze mnie funkcja tego multiplanera, gdyż mam dosyć dużo zapisane w terminarzach, czy to w usłudze Google, czy to w usłudze Windows Live, ale czasami coś zapiszę, jakieś ważniejsze zadania. Tutaj mamy akurat spotkanie, czy kurs językowy, no i jakieś spotkanie z kraw-, z prawnikiem, jakiś zapis o tym, że chciałbym sobie zjeść burrito. Takie tam pomniejsze rzeczy. No i ostatecznie notes uzupełniony o karteczki samoprzylepne, które naprawdę tutaj dużo miejsca nam dodają i za chwilę to Wam wszystko pokażę. Dlaczego tak naprawdę nagrywam ten film? Po pierwsze, faktycznie jest konkurs. To jest jeden z powodów. Drugim z powodów jest fakt, że Chciałbym to wszystko w końcu posprzątać i w końcu zacząć korzystać z Multiplanera tak jak należy. No i w tym przypadku mamy tutaj cały koszyk zadań do rozpisania po, po folderach, po naszych projektach. To właśnie razem z Wami spróbuję zrobić. Co jest ważne przy rozpisywaniu zadań? Mamy zapisaną stronę notatek, na której znajduje się jakaś informacja na dany temat. Tutaj mamy coś na stronie dziewiętnastej. No i jak widzimy, w dużej ilości pomazgranych zapisów mamy informację, że te dwie osoby tutaj mają się tym zająć między październikiem a listopadem. Takie, tego typu zapisy możemy tu znaleźć. Innym zapisem jest, że Profilingua, czyli jak widzicie ten wpis tutaj w, w terminarzu, znajduje się zarówno na stronie trzydziestej dziewiątej notatek, jak i na tygodniu trzydziestym czwartym terminarza. Ok, zacznijmy więc to przepisywać wszystko do tak naprawdę folderów. Zamykamy zbędne nam rzeczy. Tutaj o to, abyśmy otworzyli je na odpowiedniej stronie, dba nam zakładka, tak więc jest to bardzo wygodne rozwiązanie. No i co my tutaj mamy? Paintball wydziałowy, stron, mamy to notatki na stronie dziewiętnastej. Jest to coś podlegające pod projekt W R S S, Wydziałowa Rada Samorządu Studentów. No i sprawdzamy, mamy zapis, więc dopisujemy tylko notatka, strona dziewiętnasta i teraz ja to sobie zostawiam w koszyku. Jak wy zrobicie, to jest wasza wola. Ja wolę sobie zostawić to w koszyku do momentu, do którego ja tego zadania nie skreślę. Wiedząc, że mam to zapisane w koszyku i szybciej to znajdę niż mając to zapisane w samym tylko projekcie. Natomiast jak będę przeglądał tylko i wyłącznie projekt i chciał zobaczyć, co mam jeszcze z niego do wykonania, to właśnie wówczas ten zapis mi tutaj się yy, przyda. Jak widzicie, właśnie wykreśliłem dwa zadania, które już się zakończyły, stąd też sobie z tym radzę. Kolejna rzecz to niepełnosprawni. Chodzi o pomoc niepełnosprawnym u nas na Politechnice Poznańskiej, na której jestem członkiem samorządu. No i to także wyląduje w yy, moich zadaniach. Ty, tak, dokładnie. Tutaj w komisji kształcenia i temu podobnych rzeczach. Więc oprócz paintballa wydziałowego, tu sobie oddzielimy kreską, muszą być niepełnosprawni. Strona dwudziesta pierwsza. No i w ten sposób te zadania są przepisywane. Biblioteka, ponownie strona dwudziesta pierwsza.
Na razie przerwijmy przepisywanie z, z koszyka to do jeden. Przepiszmy coś z koszyka to do dwa, żeby mieć, żeby Wam pokazać, jak to wygląda w innych projektach. Mam tutaj sprawy prywatne, typu właśnie przeprowadzenie moich reklamacji. Spraw prywatnych nie przepisuję do zadań. Zostawiam je w koszyku głównym, nie powinienem tak robić, powinienem mieć właśnie jakiś tutaj dodatkowy koszyk na zadania prywatne, ale doszedłem do wniosku, że mi jest to niepotrzebne i ja sobie z tym jak najbardziej radzę. Inną rzeczą jest na przykład praca magisterska, która ma notatki na stronie trzydziestej pierwszej i powinna wylądować w studiach. Tak więc praca magisterska, strona trzydziesta pierwsza. Ok. I co jeszcze? Mamy tutaj na przykład komputery w biurze. To jest ponownie sprawa W R S S-owa, komputery w biurze. Czy mają zapisaną stronę? Nie mają zapisanej strony, więc to tak zostawiam. Natomiast mamy tutaj jeszcze takie zapisy mem, czyli tak naprawdę to są moje notatki a la żółte karteczki, odnośnie na przykład kontaktów na Pyrkon. Pyrkon tutaj polecam Wam serdecznie, bardzo serdecznie Wam polecam po, po pojawienie się na następnym Pyrkonie, bo jest to, jakby nie patrzeć, największy festiwal fantastyki w Polsce. Bardzo fajna sprawa. Wracając do tego, po pierwsze trzeba przygotować kontakty Pyrkon, strona piętnasta do osiemnastej. Pyrkon zeszłoroczny to jest dwa tysiące trzynaście, już się zakończył i tu mogę sobie utworzyć nową stronę na zadania Pyrkonu. Tak więc napiszę tu sobie dwa tysiące czternaście. Zostawiam sobie wolne miejsce na Pyrkon, bo to sobie zapiszę kolorowym długopisem. No i moje zadanie to tak naprawdę mem, więc stworzę sobie kolumnę na karteczki, na mem, na memy tak naprawdę i zapiszę sobie tutaj kontakty w notatkach piętnaście do osiemnaście. Ok, plus jeszcze, teraz mi się przypomniało, plus mail, który otrzymałem jakiś czas temu. I ja w ten sposób korzystam z mojego multiplanera, wykorzystuję tutaj wszelkie zalety Getting Things Done. Mam nadzieję, że i Wam takie narzędzie kiedyś się przyda i spodoba Wam się możliwość jego użycia.